Cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto. Japońska firma Open House akceptuje teraz X R P, Sol oraz Doge. Ta informacja pojawiła się dziewiętnaście godzin temu i zaraz po jej opublikowaniu cena X R P wybiła o jeden i osiem dziesiątych procent. Grupa Open House to wiodąca firma nieruchomości w Japonii, notowana na giełdzie papierów wartościowych w Tokio. Firma już w lutym dwudziestego piątego roku akceptowała Bitcoina oraz Ethereum w transakcjach nieruchomościowych, a teraz w marcu rozszerzyła swoje opcje płatności kryptowalutowych, obejmując X R P, Solanę oraz Dogecoina. Warto zwrócić uwagę, że po tej informacji każdy z tych trzech tokenów zaliczył wzrosty, a przed tymi wzrostami na przykład na X R P pojawiała się duża presja zakupowa i prawdopodobnie dostaliście na to alerty, jeżeli mieliście je uruchomione. Natomiast cztery dni temu Justin Sun sugerował integrację T R X z Solaną. I same te sugestie nie wpłynęły natychmiast na cenę T R X, ponieważ pojawiały się w tym punkcie. Ale moment, kiedy ta integracja już została potwierdzona, był to moment natychmiastowego wzrostu ceny. Informacja ta została potwierdzona w tym punkcie. Wtedy to cena T R X wzrosła o ponad osiem procent w ciągu trzynastu godzin. Integracja ta pozwala na płynne wymiany między siecią T R X a Solaną, wykorzystując infrastrukturę Solany do szybszych transakcji i niższych kosztów transakcyjnych. I to jest informacja, pod którą oczywiście można było zagrać, jeżeli zauważyliśmy te wzmianki Justina Suna odpowiednio wcześnie. A teraz kolejna informacja, którą Justin Sun opublikował dosłownie kilkanaście godzin temu, to jest sugestia tego, że być może Tron powinien mieć halvingi takie jak ma Bitcoin. Justin Sun opowiada się za halvingiem T R X, aby dostosować się do filozofii Bitcoina. Informacja sprzed trzynastu godzin. I przeczytajmy wpis Justina Suna. Myślę, że ograniczenie produkcji leży w interesie całej społeczności T R X. Idea Bitcoina jest taka sama. Na początku w sieci było niewielu uczestników, a cena była niska, więc korzyści w przeliczeniu na walutę były również wysokie. W miarę rozwoju sieci, uczestnictwa w niej coraz większej liczby osób i wzrostu cen, korzyści w postaci waluty również powinny być mniejsze. Jest to zgodne z duchem B T C Satoshi Nakamoto. Obecnie T R X działa z tempem rocznego obniżania inflacji o jeden procent. Natomiast proponowane dostosowania mogą zwiększyć to tempo obniżania do półtora lub nawet dwóch procent i potencjalnie rynek, chcąc wycenić taką informację, może już teraz decydować się na zakup tokena T R X aż do momentu oficjalnego opublikowania tego typu decyzji. Po lewej stronie widzimy wykres T R X na interwale trzydniowym. Na górze do ceny dolara, na dole do ceny bitcoina. Dajcie znać, czy waszym zdaniem warto będzie rozegrać w najbliższym czasie kolejną pompę T R X, być może o kilkadziesiąt procent właśnie do ceny bitcoina. Choć na chwilę obecną, dosłownie teraz przewaga panuje zleceń sprzedażowych.
Więc ja z pewnością poczekałbym na to, aż na order booku pojawi się więcej zielonej strefy, czyli zleceń zakupowych. A w kontekście Bitcoina to już osiemnastego czerwca możemy spodziewać się obniżki stóp procentowych. To jest na to sześćdziesiąt siedem procent prawdopodobieństwa. Obniżka stóp procentowych może być już rozgrywana przez inwestorów dużo wcześniej, czyli już teraz. Tylko że do tego czasu będziemy jeszcze mierzyć się z delistingiem par U S D T na Binance w Europie. trzydziestego pierwszego marca to jest właśnie ta data. Czy ta data, czyli trzydziestego pierwszego marca, będzie okresem strachu na rynku, a tym samym momentem lokalnego dołku na Bitcoinie? Napiszcie w komentarzach, co na ten temat uważacie. To nie jest oczywiście porada dla Was inwestycyjna, to jest moja spekulacja. Natomiast drugie pytanie, które Wam zadam, to czy osiemnastego czerwca obniżka stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych nie będzie lokalnym szczytem dla ceny bitcoina? Innymi słowy, czy nie będzie się opłacało otworzyć pozycji na wzrost lub po prostu kupować bitcoina w okolicach początku kwietnia i odsprzedawać go w okolicach osiemnastego czerwca? Napiszcie, jaka jest Wasza decyzja na ten temat. A dodatkowa informacja to to, że administracja Trumpa bada możliwość sprzedaży części zasobów złota w celu sfinansowania zakupów bitcoina. To jest oczywiście spekulacja, że tak może się dziać. Przypomnijmy, że senator Cynthia Lummis wcześniej zaproponowała ustawę, która proponuje zwrócenie niewykorzystanych certyfikatów złota do Skarbu Państwa i ich ponowne wydanie w cenie odzwierciedlającej ich rzeczywistą wartość rynkową, co mogłoby wygenerować miliardy niezrealizowanych zysków, które mogłyby być przeznaczone na wzmocnienie Federalnej Rezerwy Bitcoinów. Natomiast Bo Hines, czyli dyrektor wykonawczy Rady Doradców Prezydenta do spraw aktywów cyfrowych, podkreślił, że administracja jest otwarta na metody pozyskiwania dodatkowych bitcoinów, oczywiście bez wpływu na budżet. Zwrócił także uwagę na różne kreatywne strategie, w tym zrealizowanie zysków z niedowartościowanych certyfikatów złota, aby rozszerzyć strategiczną rezerwę bitcoinów bez zwiększania deficytu federalnego. Więc pod taką informację i ewentualnie taką decyzję również rynki mogłyby grać przez najbliższe kilka miesięcy. Dodatkowo zwróćcie uwagę, na dole widzimy wykres ceny złota, a na górze wykres ceny bitcoina. I jedna ciekawa rzecz, która się rzuca w oczy, to to, że dobiliśmy ceną złota w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego do takich poziomów, jak dobiliśmy na przykład w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego lub w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego czy w kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I każdorazowo tamte okresy to były szczyty bitcoina lub lokalne szczyty bitcoina. Czy tak będzie i tym razem? Czy okres z początku roku dwa tysiące dwudziestego piątego będzie wspominany jako szczyt bitcoina lub lokalny szczyt bitcoina? Na chwilę obecną tak to wygląda. Pytanie oczywiście, jak duże ruchy będą tutaj następować. Będziemy to analizować na bieżąco. No i dodatkowo dwa coiny, pod które można spekulować. Biuro Kontroli Aktywów Obcych Departamentu Skarbu Stanów Zjednoczonych, czyli O F A A C, oficjalnie usunęło adresy kontraktów Tornado Cash z listy sankcji. Przypomnijmy, że Tornado Cash to mikser kryptowalutowy, który uruchomiony został w dwa tysiące dziewiętnastym roku w celu zwiększenia prywatności transakcji na Ethereum, który umożliwia użytkownikom łączenie wpłat kryptowalut do miksera, a następnie wypłatę ich później na różne adresy portfeli, co oczywiście utrudnia śledzenie pierwotnego źródła finansowania. I w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego O F A C dodało Tornado Cash do listy sankcji, twierdząc, że został użyty do prania ponad siedmiu miliardów dolarów wirtualnych aktywów, w tym funduszy powiązanych z grupą Lazarus z Korei Północnej. Spowodowało to zakaz dla osób z U S A korzystania z usługi Tornado Cash oraz działania prawne przeciwko współzałożycielom, którzy w dwudziestym trzecim zostali oskarżeni o pranie pieniędzy związane z ponad miliardem dolarów transakcji. No a w tym momencie Tornado Cash zostało z tych sankcji zdjęte, działania prawne zostały zatrzymane. I to jest dobra informacja oczywiście dla protokołu Tornado Cash, ale to może być również dobry omen dla tokenów prywatnych. Jednym z takich tokenów jest Monero. Przypomnę, że Monero został zdelistowany z wielu topowych giełd, między innymi z Binance, właśnie dlatego, że nie da się śledzić transakcji na protokole Monero. I teraz zwróćcie uwagę na cenę X M R do ceny U S D T, to jest wykres z futuresów z Binance'a, a na dole widzimy wykres stóp finansowania dla tego protokołu, czyli funding rates. I widzimy takie momenty, kiedy te stopy finansowania spadały do krytycznie niskich poziomów. Czterokrotnie w przeszłości bardzo niskie poziomy były wybijane. Zwróćcie teraz uwagę, co działo się z ceną Monero każdorazowo, gdy tak niskie poziomy osiągaliśmy. W pierwszej sytuacji cena Monero miała niemalże natychmiastowe wzrosty trzynaście procent w dwanaście dni i później już naprawdę solidne ponad dwieście procent w dwieście dni. W drugiej sytuacji niskie stopy finansowania pojawiły się w momencie mocnego tąpnięcia, czyli w momencie pojawienia się spadków. Wejdźmy na niższy interwał, żeby to zaobserwować dokładniej, na czterogodzinowy. I zwróćcie teraz uwagę, że te najniższe poziomy pojawiły się dopiero w momencie pojawienia się tej dużej czerwonej świecy, czyli mniej więcej z tego poziomu cena natychmiast wywindowała ponad pięćdziesiąt procent w szesnaście dni. Następnie bardzo niskie poziomy pojawiły się dopiero po kilku latach, w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, dopiero po tym, jak cena tąpnęła, czyli w tym punkcie. Wtedy to cena X M R zyskała ponad trzydzieści procent w miesiąc. I ostatnie takie wydarzenie miało miejsce całkiem niedawno w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego, kiedy to cena Monero również zaliczyła mocny zjazd, a następnie odbicie również w miesiąc o około dwadzieścia osiem procent. I w związku z tym, że teraz jesteśmy na w miarę neutralnym poziomie, jeżeli widzimy stopy finansowania dla X M R, to jednak moim zdaniem warto wykorzystać potencjalnie następną okazję, kiedy te stopy finansowania spadną do krytycznie niskich poziomów. Ja zatem ustawię jeden prosty alert na właśnie tę metrykę. Klikając na wykres, dodaj alert na ujemne poziomy stóp finansowania dla tokena X M R Funding Rates na Binance. Typ warunku może być mniejszy niż, bez daty wygaśnięcia, kolorem zielonym.
Pozostawię powiadomienia nawet na mailu, bo to będzie ważne powiadomienie i wystartuj każdorazowo. Alert już jest utworzony. Ten alert również Wam opublikuję, tak żebyście mogli go od razu skopiować. Więc klikam opublikuj i umieszczę Wam link do tego alertu w opisie tego materiału. I jeszcze jeden token, na który warto moim zdaniem zwrócić uwagę w ciągu najbliższych kilku dni, to jest token L P T, czyli Livepeer. A dlaczego akurat ten token? Ja dostałem alert na to, że metryki B S P dla tokena Livepeer są na skrajnie niskich poziomach. To jest właśnie ta metryka, którą widzicie tutaj od góry odciągam i ona spadła rzeczywiście do skrajnie niskich poziomów, na których nie była przez bardzo, bardzo długi czas. I teraz zobaczcie. Momenty z przeszłości, kiedy ta metryka była naprawdę tak bardzo nisko, było takich momentów około cztery. W pierwszej sytuacji cena tokena L P T spadła jeszcze o dwadzieścia procent w cztery dni, następnie miała wzrost o dziewiętnaście procent w dwanaście dni, a finalnie zyskała nawet sto trzynaście procent w miesiąc. Druga sytuacja była już po mocnym tąpnięciu ceny i zwróćcie uwagę, to było w tym punkcie, pojawiła się ogromna presja zakupowa. Cena tokena L P T straciła, być może straciła około dwanaście procent w dwadzieścia godzin, faktycznie zyskała ponad czternaście procent w dwa dni. To był dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ja wejdę na mniejszy interwał, może piętnastominutowy. Wejdźmy na tę datę. Ok, sprawdzimy to teraz dokładniej, dużo, dużo precyzyjniej. Może nawet na interwale minutowym. Ok, na interwale minutowym znalazłem ten moment i zerknijcie. O, właśnie to był dokładnie ten punkt. Czyli najniższy poziom dla tej metryki pojawił się już po znaczących spadkach. Załóżmy, to był ten poziom. Cena tokena natychmiast wzrosła o sześć procent w dwadzieścia minut. Były jeszcze spadki o sześć procent w dwie minuty, a teraz zobaczcie na większym zakresie. Tutaj były wzrosty rzędu dziesięć procent w trzy godziny. Więc bardzo fajny, ciekawy sygnał. Wracam na większy interwał. I kolejne takie dwie sytuacje miały miejsce też już po spadkach. trzeciego lutego widzieliśmy pojawienie się tak dużej presji zakupowej na idealnym dołku, po którym nastąpił dwudziestoośmioprocentowy wzrost w jeden dzień. I ostatnia taka sytuacja miała miejsce w momencie idealnego dołka praktycznie, bo chwilę później cena wybiła o ponad trzydzieści procent w dwadzieścia godzin. I teraz po raz kolejny widzimy taką sytuację. Można do tego podejść jeszcze w sposób bardziej precyzyjny i techniczny, ponieważ to, co Wam pokazałem teraz, to jest sprawdzanie tego w sposób manualny na wykresie. Przenieśmy ten wykres na nowe okno poniżej, czyli to jest właśnie ta metryka B S P. Stwórzmy powiadomienie na bardzo niskie poziomy tej metryki, czyli mniej więcej ten poziom. Kliknę na wykres, dodaj alert, typ warunku mniejsze niż i od razu to backtestuję. Backtest rozpoczynamy od okolic września dwa tysiące dwudziestego czwartego. Rozpocznij backtest. Poczekajmy teraz chwilę na obliczenie się wszystkich warunków.
Tak jak widzimy, ten warunek był wywołany w tym okresie pięciokrotnie. I zwróćcie uwagę, po przeprowadzeniu tego backtestu, po najechaniu na ten alert, widzimy dokładnie miejsca, w których ten alert byłby wywoływany w przeszłości. No i też to nam daje bardzo dużo do myślenia, w którym momencie znajdujemy się właśnie teraz. Czy może znajdujemy się przed kolejnym mocnym wybiciem, albo jeżeli cena tego tokena L P T, załóżmy, jeszcze nieco zbije, to czy to nie będzie naprawdę fajny moment na jego zakup? Na wszelki wypadek ja dodam powiadomienie gdzieś na te poziomy. Być może to będzie naprawdę fajny moment na zakup tokena L P T i złapanie naprawdę solidnych wzrostów. Data wygaśnięcia po trzech miesiącach z powiadomieniami na maila, na Telegram i wystartuj każdorazowo. Ten alert także dla Was udostępniam, ale oczywiście Wy sami stwierdzicie, czy i kiedy będziecie chcieli kupować ten lub inne tokeny. I na ten moment to by było na tyle. Alerty udostępniam Wam w opisie. Dajcie znać, co sądzicie na temat Bitcoina i tych predykcji wzrostowych aż do cięcia stóp procentowych oraz ewentualnego tąpnięcia jeszcze w okolicach początków kwietnia. Ja Wam życzę udanego dnia, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć!